Barbie i Ken spodziewają się dziecka. Czego potrzebują rodzice jednojajowych bliźniaków? Dowiesz się, oglądając nasz nowy filmik. Barbie, jak myślisz, może powinniśmy mieć jeszcze jedno dziecko? Chcę mieć dużo dzieci. Dobrze. Zróbmy brzuszek dla Barbie. Weź dwie lalki niemowlęta odpowiedniego rozmiaru. Już niedługo poznacie swoją mamę. Włóż dzieci do połówki plastikowego jajka. Przyłóż jajko do brzucha. Ugnieć glinkę rzeźbiarską. Zakryj złączenia między brzuchem i piłką. Wygładź powierzchnię narzędziem modelującym. Ciężarny brzuszek z bliźniakami jest gotowy. Pomaluj glinkę beżową farbą akrylową. Jestem najszczęśliwszą mamą na świecie. Będę miała dwójkę dzieci naraz. Zróbmy spódnicę dla naszej ciężarnej Barbie. Fotosesja na świeżym powietrzu to świetny pomysł. Ken, chodź tutaj. To będzie nasza pierwsza rodzinna sesja. Hej, maluchy! Jestem waszym tatą. Już niedługo się poznamy. A oto nasze dzieci. Urodziły nam się bliźniaki. Jesteśmy tacy szczęśliwi. Nasze życie już nigdy nie będzie takie samo. Nasze dzieci potrzebują pieluszek. Odrysuj pieluchę. Wytnij ją. Dodaj rzep. Załóż pieluszkę na bobasa. Zrób niebieską pieluchę dla drugiego bobasa. Weź przezroczyste naklejki. Przyozdób pieluchy. Teraz dzieci są czyste i jest im wygodnie. Nie wyobrażam sobie, co bym zrobiła bez pieluch. Są takie wygodne. A te pieluchy tak łatwo się zmienia. Prawda, dzieciaki? Weź papier piankowy. Wytnij z niego kwadraty tego samego rozmiaru. Wytnij trójkąty z białego papieru piankowego. Przyklej koraliki do kawałka niebieskiego papieru piankowego. Dodaj zabawkę samolot. Zrobiliśmy tablicę do zabawy dla naszego chłopczyka. Teraz zróbmy tablicę do zabawy dla dziewczynki. Dodaj zabawkę biedronkę. Przyozdób kryształkami. Dodaj trójkąty po bokach. Złącz obie tablice. Zrobiliśmy dwustronną tablicę do zabawy. Nasze bliźniaki mogą bawić się tą tablicą godzinami. Jest na niej tyle ciekawych rzeczy. Możesz dotknąć, pokręcić i wszystkim się pobawić. Takie tablice służą rozwojowi mózgu.
Weź żółty, kraftowy papier piankowy. Narysuj na nim prostokąty. Wytnij je. Sklej części ze sobą gorącym klejem. Zrób trzy przegródki. Dodaj rączkę. Wytnij litery z różowego, błyszczącego papieru piankowego. Połóż z liter napis Najlepsza mama. Przyklej literki do torebki. To idealna torba na spacer z dziećmi. Barbie, tu jesteśmy! Przyniosłam torbę z ulubionymi zabawkami i butelkami dzieci. Jacek potrzebuje misia i butelki. Moja nowa torba jest idealna na długie spacery z moimi dziećmi. Weź różowy i niebieski papier piankowy. Zaznacz potrzebną długość. Narysuj hamak dla naszego przyszłego bobasa. Dociśnij linię zagięcia. Wytnij elementy. Sklej złączenia. Zrobiliśmy ramę na nasz hamak. Dodaj słomkę w ten sposób. Odetnij nadmiar. Dodaj kawałek słomki po drugiej stronie. Weź dwa kawałki sznurka. Przymocuj je po bokach słomek. Odetnij zbędną część materiału. Hamak dla dzidziusia jest gotowy. Zrób jeszcze jeden z różowego papieru piankowego. Dzieci je pokochają. Przyklej imiona dzieci na huśtawkach. Jacka na niebieskim i Eliany na różowym. Hamaki są gotowe na dzieci. Nasze dzieci uwielbiają się w nich huśtać. Tak fajnie bawią się na huśtawce i oglądają świat dookoła. Mamo, ja też chcę pohuśtać dzieci. Wszystkie dzieci kochają huśtawki. Zamieńmy teraz starą rolkę taśmy w kojec. Weź mieszadełka do kawy. Odmierz wysokość. Spraw, żeby wszystkie patyczki były tej samej długości. Nanieś gorący klej na rolkę od taśmy. Przyklej patyczki. Przyklej je na całym obwodzie. Odrysuj nasz kojec na kawałku piankowej gąbki. Wytnij go. Skrzyżuj patyczki na dnie kojca. Zrób ściankę z patyczków. Musimy ją wzmocnić. Dodaj słomki po bokach. Przytnij je. Dodaj słomki do patyczków. Pomaluj całość farbą akrylową.
Nanieś gorący klej na papier piankowy. Dodaj piankową gąbkę. Połóż kółko z gąbki na dno kojca. Dodaj ściankę. Przyozdób bok kojca kokardą. Naszym dzieciom jest tak wygodnie w tym kojcu. Są bezpieczne i świetnie się bawią. A kiedy chcą bawić się razem, mogą wyjąć ściankę i dzieci będą podwójnie dobrze się bawić. I dużo łatwiej jest mieć je na oku. Zróbmy teraz torbę na pieluchy. Weź kawałek sztucznej skóry. Narysuj torbę na papierze. Odrysuj ten szablon na kawałku sztucznej skóry. Wytnij go. Użyj tego samego szablonu, żeby wyciąć sztuczne futerko. Połącz obie części. Zagnij krawędzie. Zaokrąglij rogi. Przyozdób torebkę kokardką. Dodaj rzep. Zrób rączkę ze sztucznej skóry. Torba jest gotowa. Gdy idę z dziećmi na spacer, zawsze mam ze sobą torbę do pieluch. Cześć! Gratulacje, macie nowe dzieci! Jaka fajna torba! To nie tylko torba, ale też przenośny stolik do przewijania. Łatwo go rozłożyć, a dzidzi jest na nim bardzo wygodnie. I dziecko przebrane. Muszę natychmiast kupić taką torbę.
Hmm.
Weź filc o dwóch różnych kolorach. Narysuj trójkąt. Zaokrąglij rogi. Wytnij kolejny kawałek. Przyklej go gorącym klejem na górze trójkąta. Przewróć na drugą stronę. Zrobiliśmy kaptur. Przyklej filcowe oczy. Ręcznik dla Jacka jest gotowy. Przyozdób biały ręcznik skrzydłami z białego papieru piankowego. Dzieci to uwielbiają. Dzieci, czas na kąpiel! Ta pachnąca piana pomoże im się zrelaksować przed snem. Miękkie i ciepłe ręczniki już czekają. Dzieci uwielbiają ciepłe ręczniki po kąpieli. Potrzebujemy filcu i brokatowego papieru piankowego. Odrysuj koszyk do roweru dla dzieci na kawałku papieru piankowego. Wytnij dodatkowe części z filcu. Przyklej filc do papieru piankowego. Zrób tył z papieru piankowego. Dodaj siedzenie. Przyklej je z przodu. Przymocuj brokatową kokardę z papieru piankowego. Przyozdób ściany koralikami w kształcie gwiazdek. Wyłóż spód kocykiem ze sztucznego futerka. Zrobiliśmy świetny koszyczek. Przymocuj go do roweru.
Chodźmy na piknik. Rower to mój ulubiony środek transportu. Jak dobrze mieć koszyk na dzieci. Moje dzieci uwielbiają przejażdżki rowerem, tak jak ich mama. Co najbardziej ci się podobało?
Hello.
Hamak, kojec, stolik do przewijania czy koszyczek do roweru? Daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmików od LaLiLu.